Kolejna lekcja z rozwiązywania równań, moi drodzy. Zaczynamy. Zadanie 11, 81 strona. Ile rozwiązań ma równanie? No to pierwszy przykład. 2a dodać 10 <clears throat> równa się 2a plus 5. Zaczniemy od wymnożenia nawiasu, czyli 2a dodać 10. Odejmę 10 obustronnie i podzielę przez a. Moi drodzy, jeśli mamy taki przypadek, tu podzieliłam przez a, ale równie dobrze mogłabym odjąć a, 2a z obu stron i wyszłoby wtedy 0 równa się 0. W takim przypadku, gdy mamy prawdę, liczba równa się liczba, jest nieskończenie wiele rozwiązań. Kolejne. Mamy tutaj ułamki i żeby się ich pozbyć, to mnożymy razy 3. Czyli 3 razy x dodać 3 razy pierwszy ułamek i 3 razy drugi. Skracamy. 3x dodać 5, odjąć 4x. Zobaczcie, nie robiłam tutaj nawiasu, ponieważ jest plus. Plus nie będzie nam nic zmieniał. A tutaj mamy minus x, dodać 5. Redukujemy. Znowu minus x, minus x, dodaję x, 0 równa się 0. Nieskończenie wiele rozwiązań. Przykład C. Znów mamy ułamki. Żeby nie było mianowników, musimy pomnożyć. Przez taką liczbę by nam się skróciło 2 i 3, czyli najwygodniej 6.
I 6 razy 2 trzecie x. Tu mam 2, tu 1, 2, 1, 3 i 1. No to zobaczmy, co teraz będziemy mieć. 3 razy 2x odjąć 6 minus 2 razy cały licznik. 6 odjąć 2 razy 2, 4x. Wymnażamy minus 10x minus 8. Redukujemy minus 4x, minus i minus większy dług, czyli 26. Dodam 4x i zobaczcie, minus 26 równa się 6. To jest nieprawda. Brak rozwiązań. Równanie sprzeczne. Ok, mamy 5 i 10 w mianowniku, czyli mnożymy sobie przez 10. 10 razy c plus 2 piątych, odjąć 30. 10 razy 4 plus 2c dziesiątych, dodać 300. Skracamy 2c plus 2, 4 plus 2c, dodać 300. 2c dodać 4, odjąć 30 równa się 2c dodać 304. 2c odjąć 26, 304, odejmuję 2c, minus 26 równa się 304. Znowu nieprawda. Równanie sprzeczne. Brak rozwiązań. Ok, moi drodzy. Przejdziemy do kolejnego zadania. Zadanie 12. Wyznacz liczbę a, mając dany pierwiastek równania. Pierwiastek równania to jest po prostu jego rozwiązanie. Zatem ja najpierw przepiszę sobie Zrobię troszeczkę porządku, czyli najpierw opuszczę nawiasy, dodać 8, dodać a równa się 2x odjąć 10. Zredukuję, x dodać 8, dodać a równa się 2x odjąć 10. I teraz uwaga, <clears throat> mogłam sobie jeszcze poprzerzucać liczby i chyba to zrobię. Odejmę 8, czyli mam x plus a równa się 2x odjąć 18 i odejmę 2x, będę miała minus x dodać a równa się minus 18. I wiem, że pierwiastkiem tego równania jest x równe 0, czyli w miejsce x wstawiam 0. 0 dodać a równa się minus 18. No, minus było przed x, więc po prostu 0, czyli a równa się minus 18. Następne b. 2, 2y odjąć 3, minus 4, 3y dodać 2 równa się 4 odjąć a. I znowu troszeczkę sobie uproszczę, będzie mi łatwiej. 4y odjąć 6, odjąć 12y, odjąć 8. Redukujemy minus 8y minus 14, 4 odjąć a. Dodam 14, czyli będzie 18 odjąć a. Y tutaj to minus 1, no to wstawiamy minus 8 razy minus 1. 18 odjąć a. Czyli mam 8, 18 odjąć a. No i teraz w tym przypadku 18 odjąć ile, żeby było 8? No a musi być dziesiąteczka. C. Znowu opuszczamy nawias, czyli mamy 2z odjąć 2, odjąć az. Pamiętamy, że między a i z jest razy w tym momencie. Minus 12 odjąć 5 odjąć 2z. Pozostawimy w ten sposób. Ale tutaj mamy minus 17 odjąć 2z. Co ja bym mogła zrobić?
No to może dodam sobie 2z. Albo dodam najpierw 2. Będę miała 2z odjąć az, minus 15 odjąć 2z. Teraz dodam 2z. Będzie 4z odjąć az, minus 15. Z tutaj ma być równe 1. Zatem 4 razy 1 odjąć a razy 1 ma być minus 15. Czyli tu mamy 4 odjąć a równa się minus 15. Odejmę 4, mam minus 19 i podzielę przez minus 1, żeby wyszło mi samo a, czyli 19. Albo pomnożę przez minus 1, bo tutaj chodzi tylko o znak. I d. No dobrze. 12x dodać 2x dodać 2, ax dodać 2a, 14x dodać 2, odejmę 2 i za x mam wstawić pierwiastek z 4, czyli 2. No to wstawiam 14 razy 2, a razy 2, dodać 2 razy a, dodać 12, 28, 2a i 2a to 4a i 12. Odejmę 12, 16 równa się 4a, podzielę przez 4, a jest równe 4. I kolejne zadanie. Tutaj są długie te równania. Mam nadzieję, że zmieści mi się to w jednej linii. Jeśli się nie będzie mieściło, zawsze można sobie zeszyt odwrócić poziomo, bo równanie dobrze, żeby mieściło się w jednej linii, będzie wtedy dużo lepiej widoczne. Wymnażamy nawiasy. X razy 3x to jest 3x kwadrat. Zobaczcie, pojawia się x do kwadratu. My nie umiemy jeszcze rozwiązywać takich równań tak do końca, ale raczej, gdy będziemy liczyć, to ten x kwadrat powinien się zredukować. X razy minus 2 to minus 2x. Odjąć 18x kwadrat równa się 5x razy 2 to 10x. Odjąć 5x razy minus 3x to jest minus 15x kwadrat. I dodać 6. Redukujemy. Pamiętajcie, x kwadrat i x to są dwa różne wyrażenia. Minus 15x kwadrat, odjąć 2x, 10x kwadrat odjąć 15x kwadrat dodać 6. Zrobię sobie dodać 2x, czyli z tej strony mi znika. Tu mam 12x odjąć 15x kwadrat dodać 6. Obustronnie dodam 15x kwadrat, zniknie mi z tej strony i kwadrat tutaj z tej również. Teraz sobie odejmę 6 i żeby wyliczyć x, podzielę przez 12. Minus 6 dwunastych, czyli minus 1 druga. <clears throat> Ten x kwadrat powinien zniknąć. O ile dobrze liczymy. No to wiadomo, rachunkowo możemy się pomylić, dlatego trzeba uważać. X kwadrat, 2x, x odjąć 1, x, x trzecich, dodać 1 i minus 2. Nie możemy teraz mnożyć, ponieważ tu mamy nawias, więc najpierw trzeba się pozbyć nawiasu. X kwadrat odjąć. Tutaj już sobie pomnożymy. 2x kwadrat odjąć 2x trzecich. Teraz tutaj x razy x trzecich. X trzecich to jest tak naprawdę 1 trzecia x. Czyli mamy 1 trzecia x kwadrat. Dodać x, odjąć 2. I teraz mnożę razy 3. <clears throat> X kwadrat razy 3 to jest 3x kwadrat. Odjąć 3 razy licznik, mianownik. Od razu sobie skrócę. 3 razy 1 trzecia x kwadrat. Dodać 3, odjąć 6. Tu znowu się skróci. Czyli 3x kwadrat odjąć. Licznik w nawiasie, bo mamy x, mamy minusa przed. Tu mamy x kwadrat, dodać, odjąć 3. No dobrze. Odjąć 2x kwadrat, dodać 2x, x kwadrat odjąć 3. Tu po zredukowaniu mam x kwadrat, dodać 2x, z x kwadrat odjąć 3. Odejmuję x kwadrat obustronnie, mam 2x równe minus 3. Podzielić przez 2, minus 3 drugie, czyli minus 1 i 1 druga. C.
No tutaj znowu muszę pozbyć się nawiasu i po kolei x kwadrat odjąć 2x <clears throat> trzecich. Odjąć x kwadrat, odjąć x drugich, x odjąć 3 czwartych minus 1 szósta x kwadrat, odjąć x. I teraz, żeby mi się wszystko skróciło, to 12. Czyli 12 razy x kwadrat odjąć 2x trzecich, odjąć 12 razy x kwadrat odjąć x drugich, 12 razy x odjąć 3, 12 razy 1 szósta x kwadrat odjąć 12x. Tu przez 6, tu przez 4. No dobrze, zobaczmy, co zostanie. 4 i w nawiasie x kwadrat odjąć 2x, bo cały licznik musimy mnożyć. X kwadrat odjąć x. X odjąć 3. Odjąć 2x kwadrat. No to mnożymy. 4x kwadrat odjąć 8x. Odjąć 6x kwadrat, dodać 6x równa się 3x, odjąć 9, odjąć 2x kwadrat, odjąć 12x. Redukujemy x kwadrat, mamy minus 2x kwadrat, x minus 2x, tu mamy minus 2x kwadrat, minus 9x, odjąć 9. Dodaję 2x kwadrat, dodaję 9x, czyli będę miała 7x, minus 9 tu mamy, dzielę przez 7, minus 9 siódmych, czyli minus 1 i 2 siódme. I ostatnie 4 w mianowniku. Wymnożę sobie najpierw. Mnożymy razy 4.
Czyli x kwadrat odjąć x. Tutaj mamy 2 razy 1 druga x kwadrat dodać 2. Czyli 2 razy 1 druga to jest po prostu 1, dodać 4. Odejmuję x do kwadratu. I żeby nie było minusa, mnożę lub też dzielę przez minus 1. Wynik minus 4. Moi drodzy, warto, żebyście poćwiczyli sobie rozwiązywanie równań, ponieważ to rozwiązywanie równań potem będzie nam się przydawało w zadaniach tekstowych. Zatem dla Was ćwiczenie czwarte na stronie 68. Dziękuję.